Płonie, lećmy, każde szczęście śni. Wyżej i w górę. Tu księżniczki mają moc.
Przyjaciele drodzy, szanowny panie profesorze, to tak. Liczę, że ten magiczny utwór nakłoni tę oto wiewiórkę do rozłupania orzechów. Ech, ech, wiewiór, przestań!
Raczej marna muzyczna manipulacja, ale wielkie brawa za odwagę. Kto następny? Melody, może ty?
Chętnie, tatku. Moja piosenka przeprowadzi myszkę przez cały labirynt aż do sera. A teraz zrobimy sobie mały miksik.
Nie ryzykowałbym, stracisz kontrolę nad zwierzęciem.
Proszę cię, dam sobie radę. Przeklęta mysz, serio, myślałam, że wyjdzie lepiej, he?
Chce mi się tańczyć!
Co za czary!
Zaczarowała nas! Nie możemy przestać!
Cóż ma oznaczać to? O, o!
Co się dzieje?
Serio, nie mogę przestać!
Też nie mogę.
Cała szkoła tańczy jak zaczarowana, to wszystko moja wina.
Melody, zrób, że...
Musisz ich po prostu zsynchronizować.
Hmm. Hej, Raven, mogłabyś mi przesłać trochę, no wiesz, mocy? Czarownie! A teraz uwaga, D J Piper nadaje rytm. Świetnie! Dobra, wszyscy za mną. Trzymajcie się, dzieciaki, D J Piper zrobi teraz małe czary mary. I uwaga, co nieco dla naszych rebelsów.
Madi, udało się! Nie. Ale czar, wszyscy się zgrali! Zaklęcie przestało działać!
To było mega genialne!
Zagraj to jeszcze raz, D J Piper!
Melody! Melody!
Ha, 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 ha. Ładnie to rozegrałaś. Szóstka z plusem.